No, do czego chcesz? Moje kiecki chcesz, to bierz. Niebogaty z ciebie czart. Bierz co chcesz. Czarne perfumy, tuzin kart. No, to o co grasz? Parę oczu chcesz, to masz. Parę kobiet, parę lat. Bierz co chcesz. Gramy na forsę, szach i mat. Pan unosi brew, pan apetyt ma na krew. Bardzo proszę, podpis mój. Jasna rzecz, gra jest o skórę, nie o strój. No, jak tak, to tak. Jest pergamin, sznur i hak. Popatrz, diable, prosto w twarz. Graj wa-bank. Moje warunki dawno znasz. Na pokuszenie zawiedź mnie w niebo, piekło ze mną zagraj raz. Przypomnij zapach grzechu, wstrzymaj czas. Ach, na pokuszenie zawiedź, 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 zawiedź mnie. No, to czego znów? Już dostałeś stada krów i czerwony nosisz pas. A ty co? Nowe rozdanie jeszcze raz. Gwiżdżę na ten świat. Chcesz, to gramy, bo to grat. Miska wody, mury gór, szary świt, czarne perfumy, błagań chór. Na pokuszenie zawiedź mnie w niebo, piekło ze mną zagraj raz. Przypomnij zapach grzechu, wstrzymaj czas. Ach, na Nie zawiedź, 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 zawiedź mnie.